Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mamy 18 kwietnia. Mniszek już zaczął kwitnąć. Zaczął, no już tak bardziej masowo. No, kwitnie to już jakiś czas, pojedyncze kwitły. Ale jak widać trochę więcej. Rzepak zaczął, mniszek zaczął, sady zaczęły. Wiśnie kwitną, jabłonki niedługo zaczną, co niektóre już chyba pączki otwierają. Czereśnie kwitną i wszystko naraz. No niestety, mnie to wcale nie cieszy. Tak do końca. Wolałbym, żeby jednak ten rzepak kwitł z tydzień później, jak nie dwa. Żeby teraz pszczoła pracowała właśnie na tych pożytkach, które wymieniłem. A nie wszystko naraz i później nie będzie niczego. No, akacja jest taka dosyć niestabilna. Rok temu u mnie nie było za bardzo akacjowego miodu. Ta akacja jest tak mniej więcej co 2 lata w moim regionie, więc teoretycznie w tym powinna być, w tym sezonie. Ale czy będzie, no to się okaże. Lipy u mnie za dużo nie ma, ale coś tam też nanoszą. No rzepak jest takim najbardziej intensywnym, ale no ze względu na tą suszę nie wiadomo, czy pszczoły nie wybiorą bardziej mniszki i sady niż rzepak, no ale zobaczymy. Ja dokładam ramki, dokładam korpusy. Tutaj zaraz będę przeglądał ul łączony tydzień temu. Zobaczymy, czy matka jest, czy wszystko jest ok. Patrzcie, tydzień nie było tego ula, ja go odstawiłem. Wczoraj wieczorem go położyłem na miejsce i pszczoły próbują się dostać. Minął tydzień, a mimo wszystko część pszczół zapamiętała jeszcze stary ul. Zamiast do tej jedenastki wchodzi do dwunastki, więc muszę znowu go chyba ściągnąć, że te pszczoły tutaj nie traciły czasu, nie męczyły się. Myślałem, że tydzień wystarczy, ale jednak jeszcze za krótki czas, żeby ten ul stary dać na swoje miejsce. No, a zajrzymy tu do jedenastki. No, ul przesunąłem na razie z kamieni. Jak będę widział, że dalej coś tam lata, to jeszcze dalej przesunę, ale wydaje mi się, że jest ok. Dobra, wszystko już sobie przygotowałem. Transportówkę na ramki. Tutaj fajnie zakitowały. Chciałem, żeby tak było, bo te oczka mi latają, a teraz fajnie, fajnie. A jednak nie. Myślałem, że będzie lepiej przymocowane i nie będzie spadać, a i tak spada. No dobra.
Dobra. Będę musiał chyba z zszywkami jakoś te, nie wiem, klejem przykleić te pajączki, bo mi ciągle będą odpadać przez to, że za duży otwór wywierciłem. I tak jest w 10 otwornicach, 10 powałkach. Dobra, ostatnia rameczka. Tu były z pokarmem pewnie. Czekać. Kurczę, co tu się tak przykleiło? Dobra. Pewnie dobudowały z boku i nie chce przez to wyjść. No a jak? Do końcówki ula. No tu jest piękny nakrop. Ładnie tu donosiły. Świeży nakrop. Też dokleiły, co one tak mostkują między ramkami. Tu jest z zimowym widać pokarmem ramka. Trochę wychodzą, muszę podymić bardziej. Już się trochę lepiej podkurzacz rozpalił, więc coś tam będzie dymił. Tutaj nakrop, czyli kolejna z pokarmem. Parę ramek pokarmu mają, bo tu z dwóch rodzin to było dużo. Jest i matka przyjęta, jak widać. Spaceruje sobie, nic jej nie jest. Metoda nie była taka zła. Cała ta ramka jest w jajeczkach. Ładnie tu zaszyła. Druga strona również. Czyli mamy pierwszą z jajeczkami.
No co, pszczoły jest dużo, z dwóch rodzin połączonych. Matka jest. Wszystko wygląda fajnie. Tu jest czerw no już zasklepiony. Ale to mogło być. To była część tego czerwiu, już była tydzień temu, jak przenosiłem. No ten słabszy odkład to tam chyba na dwóch ramkach był czerw kryty. Możliwe, że to są te dwie z brzegu. Dosyć ładnie czerwi, cała rameczka. Czerw w miarę zwarty. Nie najgorzej czerwi. Tu się już wygryza, widzę czerwik. Wszędzie są larwy podlane mleczkiem. W miejscach, w których się wygryzło. Tam nic nie było tydzień temu, z tego względu, że tam gdzie się wygryzało, no ta stara matka z tego ula nie czerwiła, albo czerwiła po parę jajeczek. No była taka sytuacja, jak widzieliście. No, wszędzie są larwy, jajeczka po bokach, tu gdzie nie ma czerwiu. Także ona fajnie te wolne miejsca przy czerwiu, gdzie ta stara nie potrafiła, już nie mogła, to ta doczerwiła. Ciekawskie te pszczoły, w ogóle się mnie nie boją. Ciężko za ramkę złapać, bo one tak wychodzą i można jakąś przycisnąć. Tutaj też larwy podlane. Druga strona podobnie, trochę czerwiu i dużo pyłku. I ostatnia. Ostatnia, ostatnia. Tu jest pyłek i nakrop. Jeszcze zobaczę z tej strony od gniazda. To samo, pyłek i nakrop. Tu już nie ma jajeczek. No, także nie wygląda to źle. Miejsce jeszcze mają. Myślę, że nadstawkę tu dołożę lub drugi korpus za parę dni. Wcześniej raczej nie ma sensu. Dobra, ja sobie tutaj zamknę. Nie ma sensu, bo ona jeszcze ten ma miejsca trochę.
Chociaż ona w sumie weszła na tą ramkę, co była węza. Znaczy tu nie była węza, tu była pusta ramka, taka jasna. I ona tu już jajka składa. Tu 3 były z pokarmem. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na 6 ramkach są jajeczka i larwy. Prawdopodobnie trzeba będzie zabrać jedną z pokarmem, bo 3 to za dużo. 3 plus jeszcze ta przednia, co jest pyłek na początku pierwsza. To są 4 ramki z pełne pokarmu. Rzeczywiście ona, siła tutaj się zwiększyła po połączeniu i ona chce czerwić. Tu trzeba będzie dodać susz albo po prostu dołożyć ten drugi korpus. Dobra, na razie dam stop, ja sobie przejrzę resztę rodzin i później takie podsumowanie po przeglądzie nagram jeszcze. Tutaj ramkę pracy sprawdzę. Mi się daje, że tu jako jedną z pierwszych do rodzinek poszły ramki pracy. Tu jest ramka pracy, ja podpisuję. Tu była węza. Ładnie odpracowane i są jajeczka. Niedużo. Tu i tu. Tu jest więcej jajeczek. Także na węzę już powchodziły. Rozwój jest dynamiczny. Przez ładną pogodę dopływ pokarmu, ale ciężka ramka. No, z dołu jajeczka i zalana prawie, prawie cała. Tu już z góry gdzieś zasklepiają, widzę. Matka przez nią przeszła. Miejsca szukała. Tu jest wszędzie nektar. Z góry już takie nadbudowy porobiły. I tu po środku jest miejsce, ale nie widzę jajeczek. No, tak jakby nie ma. Trzeba będzie przesunąć tą węzę z jajeczkami tu. A tu jednak zapasem na skraj dać. Dobra. Tu jest ta ramka pracy. No, ładnie odbudowana. Całkowicie odbudowały górny i dolny segment. Są larwy. Spróbujemy dać ostrość.
No ale widać. Widzicie, że są larwy, ale jeszcze nie zasklepiają. Także ramki pracy ładnie zaczerwione, w dobrym momencie dane. Dobra. Tutaj na razie tyle, ja idę dalej przeglądać. No jak widać, rodzinka jest spora. Tu dołożę im ramek do końca, żeby było 15, czyli powiedzmy te półtorej korpusu wielkopolskiego będzie. A nadstawka zobaczymy jak z rozwojem. Może za tydzień. Jak zagospodarują te 15, to wtedy będzie kolejne pięterko. Wszystkie rodzinki przeglądnięte. Tam gdzie trzeba było, dodane nadstawki, dodane korpusy. Bardziej korpusy dzisiaj dawałem niż nadstawki, z tego względu, że większość tych rodzinek miała już 10 ramek i na przykład jeszcze nie miały ramki pracy. No i gdybym wyciągnął jedną, no chciałem tak zrobić, żeby przełożyć na górę, a w to miejsce zamkniętego czerwiu dawać tą ramkę pracy, węzę i tak dalej. No tu kolejne dwie poszły na górę. Już jest 5. Dużo czerwiu krytego, ogólnie dużo czerwiu, fajna rodzinka. Ramkę suszu, którą dałem na górę koło czerwiu, już zalały, ale węzę jeszcze nie. Bo tam dawałem jedną ramkę suszu, druga też susz, ale to taka bardziej węza odrobiona niż susz taki. No, ta rodzinka fajnie poszła w siłę, to się zdziwiłem, bo ona tak na wiosnę słaby start miała, to jest sklenar. Ale fajnie się teraz rozwinęła i już jest na całym korpusie. Tutaj jest chyba 12 ramek, więc nie jest tak dużo niby, ale no za kilka dni, za tydzień myślę, na następny weekend już trzeba będzie nadstawkę tu też dać. Tylko się zastanawiam właśnie, czy połówkę, czy całą na ramkę wielkopolską, ale to pomyślę. Fajnie, no niektóre rodzinki jeszcze nie dostały. Tutaj są te dwa puste ule. Z tych odkładów to ta ósemka jeszcze jest chyba najsłabsza rodzina teraz. Ona jedynie nic nie dostała, bo no te 10 ramek jeszcze nie zagospodarowała. I jeszcze dwójka. Tamten po środku ostatni. Też jest na jednym korpusie. A tak to wszystkie mają powyżej 10 ramek. Powyżej tego korpusu wielkopolskiego. Niektóre mają drugi korpus, niektóre mają nadstawkę. W zależności jak uważałem.
Także u mnie to tyle. Jest miejsce, porobiłem miejsce na czerw, porobiłem miejsce na nakrop. Zobaczymy. Myślę, że no ten tydzień ma być cały tydzień słońca, tylko jest sucho, no więc zobaczymy, jak z tym nektarem. Niektóre rodzinki dużo pyłku już naniosły i potrzeba zacząć poławiać. Więc dzisiaj lub jutro niektóre rodzinki, te co sobie zaznaczyłem, że miały tego pyłku wręcz za dużo, czyli gdzieś tak więcej niż ta cała ramka, nie? Ta ramka jedna to może być zapasu, ale jak już jest półtorej, dwie, no to znak, że można troszkę im podebrać w postaci poławiania. I tak też zrobię. No parę rodzin myślę, że dojdzie za tydzień do takiej w miarę fajnej siły na ten rzepak. Te najsłabsze myślę, że też no za tydzień, 10 dni max, mniej niż 2 tygodnie i też będą tam nadstawki szły. Znaczy nadstawki to już za tydzień pójdą lub nawet w środę, bo w środę może zrobię wgląd w ostatnie ramki, czy są zagospodarowane, czy jest miejsce. Jak tak, to dokładam po prostu kolejne korpusy. Cześć.